Z którym świętował największe sukcesy. Z Ruchem jako zawodnik 3 razy sięgnął po Mistrzostwo Polski, raz jako trener. Do Chorzowa jako trener Odry trener Wyrobek przyjechał po raz trzeci. To 8. minuta, Woś w polu karnym, tutaj jest Śrutwa, sparowany strzał przez Sibika. Jeszcze nie koniec tej akcji, Wodzisławianie wybijają piłkę, Rasiak, przy nim Paluch, Rasiak utrzymuje się przy piłce, ale tylko na chwilę, bo przy piłce już Surma w pojedynku z Rockim. Rocki pada na murawę i sędzia Borski z Warszawy przerywa grę. To kolejna sytuacja, rzut wolny, Berensztajn, Matyja ponad poprzeczką. Matyja, który pierwszy raz w rundzie wiosennej w podstawowym składzie. Na ławce rezerwowych w Odrze usiadł Ruta, zaś po meczu w Szczecinie w zespole Ruchu na Korzonki narzekał Paluch, zaś mocno poobijany był Gorawski. Gorawski dziś na ławce rezerwowych, natomiast do składu powrócił Kartkowicz Górski. To 36. minuta, znów akcja Chorzowian, bliski był Paluch, jednak został uprzedzony przez Rockiego. Kolejna akcja podopiecznych trenera Pietrzaka, znów zagranie do Sławomira Palucha. Paluch z pierwszej piłki, ale futbolówka trafia w boczną siatkę. Oba zespoły dzieli od siebie zaledwie 4 punkty. Odra zajmuje 7. miejsce, a Ruch 14. pozycję w tabeli polskiej Ekstraklasy. Trener Wyrobek wciąż poddenerwowany, to kolejna akcja jego podopiecznych Malinowski i brawo Jakub Wierzchowski. A propos tego, że piłkarze to bardzo przesądny naród, to dzisiaj dowiedzieliśmy się, że Jakub Wierzchowski przed każdym meczem na szczęście od córki dostaje kopniaka. Z rzutu rożnego Wodzisławianie, tutaj próbował Rasiak, piłka poza boiskiem. Odra bardzo chciałaby wystąpić w Pucharze Intertoto, a co warto dodać, FIFA przyznała Polsce 2 miejsca w tym sezonie właśnie w rozgrywkach tego pucharu. Przed chwilą jeszcze strzał podopiecznych trenera Wyrobka, lecz do przerwy kibice w Chorzowie bramek nie oglądali. Druga część spotkania, dwie zmiany w zespole Ruchu, tymczasem Bizacki przejmują piłkę Wodzisławianie tylko na chwilę, bo strzelał jeszcze Gorawski, który wszedł właśnie w drugiej części tego spotkania, zastępując Mariusza Śrutwę, ale piłka nie ugrzęzła w bramce Grzegorza Tomali. 55. minuta, z autu Surma do Górskiego. Górski w tempo w pole karne, nie trafił w piłkę Bizacki, ale był tam Gorawski i 1-0 dla Ruchu Chorzów. Damian Gorawski zdobywa swoją 5. bramkę w tym sezonie. Piękna, składna akcja, choć w piłkę nie trafił super snajper Ruchu Chorzów.
Krzysztof Bizacki, jego błąd naprawił Gorawski i Tomala nie miał praktycznie żadnych szans na wyciągnięcie tego strzału. Trener Pietrzak zadowolony ze swego posunięcia w przerwie. Tymczasem kolejna akcja. Błąd Kościuka, do piłki dochodzi ponownie Górski. Górski do Bizackiego i Bizacki w dniu swoich 28 urodzin zdobywa drugiego gola dla Ruchu Chorzów. Od 57 minuty Ruch prowadzi z Odrą Wodzisław 2-0. To czwarta bramka Krzysztofa Bizackiego w tym sezonie. Kardynalny błąd Artura Kościuka, przez co chorzowianie w niedługim odstępie czasu podwyższają na 2-0. Toż 58 minuta, próbował strzelać z dystansu Paluch, ale świetnie Grzegorz Tomala. To jeszcze raz ta sytuacja. Ostro musiało być w szatni Ruchu Chorzów. Mocną reprymendę musieli dostać zawodnicy niebieskich od trenera Pietrzaka, bo Ruch w drugiej połowie gra diametralnie lepiej. Teraz próbował Rocki, ale nie zaskoczył bramkarza Ruchu i reprezentacji Polski Jakuba Wierzchowskiego. Kolejna akcja niebieskich to Jan Woś, który nie tak dawno jeszcze grał w Odrze, do Gorawskiego i jest 3-0. Wspaniały dzień Damiana Gorawskiego. Trener Pietrzak zadowolony, chyba nie spodziewał się, że dokona tak wspaniałej zmiany. Gorawski już bardzo dobrze prezentował się w poprzednich spotkaniach, jednak tutaj dał popis swych umiejętności. Pogrom Odry, trener Wyrobek przed tą bramką próbował roszad w składzie, zdjął Kościuka i Sibika, jednak te zmiany nic nie dały, a ten zawodnik Damian Gorawski miał dziś, można powiedzieć, wejście smoka.
Znaczy wyjście smoka na pewno udało mi się. No i sprężyliśmy się w drugiej połowie, pierwsza połowa była taka trochę senna. Moje wejście, no udało mi się strzelić, wpisałem się na listę strzelców i z tego jestem zadowolony.